Dzień dobry, ja jestem Roxton, a to drugi odcinek z Holocrafta. Jesteśmy sobie w miejscu, gdzie skończyliśmy ostatnio, czyli na... O, arbuz mi tutaj wyrósł. Czyli w miejscu, gdzie będę sobie osiedlał po prostu. I tak, y, zrobiłem sobie tutaj małą farmę tego, małą farmę arbuzów. Tak, byłem sobie w kopalni, to jest skarb z ostatniego odcinka, byłem w kopalni, którą zrobiłem sobie w tamtej górze. I znalazłem tam dwa spawnery, które są niedaleko od siebie, więc będę robił raczej z nich jakąś ekspiarkę. Ale pierwsze, co chcę zrobić, to chciałem zrobić sobie kowadło, gdyż jednego name taga i owca ta, która cały czas mi niszczy farmę, zostanie naszym towarzyszem. Przynajmniej taki jest plan tego. Okay. I tak, i byłem też w opuszczonej kopalni i zdobyłem sobie nasiona arbuza. Nie pytam, co tam jeszcze zdobyłem. Parę torów, właśnie name tagi. A, tutaj ogólnie mam y, ten, y, złotą klatę, którą przyniósł mi Quasar jako prezent. A i Quasar w ogóle nie wiem dokładnie, gdzie się buduje, będę musiał dopytać. Ale dobra, e, dobra, to sobie schowam, to mam, kowadło postawione, dobra, name tag jest. I tak, zastanawiałem się, jaki dać nick owcy. I będzie to po prostu Szczepan. Chodź tu, Szczepan. O, i mamy owcę Szczepana. O, akurat serwer też zasejwował grę. I tak, pierwsze co dzisiaj będę chciał zrobić, to bardziej taki budowniczy, bo chcę sobie tutaj to wyrównać. Bo zacząłem już tutaj, była mała taka górka, jeśli ktoś pamięta z poprzedniego odcinka, i trochę ją skopałem. Mam tu trochę dirta, żeby wypełnić tutaj e, trochę. Tak, myślałem właśnie do tego poziomu wypełniać. O, tutaj. W sensie tak. Tylko nie wiem jeszcze dokładnie na jaką odległość, bo chcę wybudować sobie taką jakby willę. Szczepan dalej jest szary? No to nie jest Szczepan. A nie, to Szczepan. Dobra. Już myślałem, że jakaś inna owca się tu przypałęta, przypałętała. Ale to jednak jest Szczepan. Dobra, pierwszą linię wyznaczyłem dotąd, ale chyba będę potrzebował... Chyba to będzie większe, chociaż może nie bardzo. I zacznę jakoś taki po prostu początkowy zarys robić tej willi. Strasznie ta trawa jest upierdliwa. No. O kuźwa, pillagersi. E, dobra. Hmm. Jakby tu ich podejść dobrze. To tak, nie będę musiał... Będę mógł wioski szukać. No dawać. Dobra, jeden padł. Się wycofam.
Tu użyłem jego przyjaciela jako tarczy. Czy baner wypadł? Wypadł baner, dobra. Sobie nie spodziewałem się pillagersów aż tak wcześnie. Sobie to sobie skopię. Ale przynajmniej mam baner. I tak, Bad Omen mam, czyli nie wchodzić do wioski. Dobra, i się zaczęła noc. Dobra. Zaraz się pójdziemy tylko przespać, tylko to chcę sobie zabudować. Sobie może tarczę ściągnę teraz, żeby nie było. Okej, jeziorko chcę sobie zabudować. Żebym później tutaj nie wpadł. Przypadkiem. I tak, ogólnie myślałem też nad harmonogramem odcinków, czy żeby coś takiego sobie po prostu nie zrobić. I myślałem na początek, żeby przynajmniej jeden tygodniowo w poniedziałek. A tak jak w weekend sobie nagram, tak jak akurat teraz to robię, to w poniedziałek sobie wleci odcinek spokojnie. A tak na tygodniu będę coś sobie tutaj robił. Więc taki jest początkowy zamysł. Jak mi to wyjdzie, nie wiem, ale mam nadzieję, że... Dobra, Szczepan. Pożyczę sobie znowu sierść twoją. Znaczy sierść, wełnę. Już mam osiem wełny szczepanowej. Szczepanowskiej chyba. Okej, próbowałem też sobie wgrać tutaj... Yy... A, właśnie, jeszcze zupki sobie zrobiłem jako jedzenie, bo znalazłem te wielkie grzyby w... Tam, w tym lesie z tym takim czarnym drewnem. I dobra, i zupki są w sumie pożywne w miarę, co prawda musiałem trochę misek zrobić, ale nie jest tak źle. Dobra, i będziemy sobie dalej to równać. I w następnym odcinku prawdopodobnie zajmiemy się też bardziej tą, yy, pewnie postaw tutaj, tą kopalnią, bo chcę sobie też tą ekspiarkę jakby zrobić. Niestety są to obydwa spawnery yy, pająków, ale na sam początek będzie, później się zrobi jakieś inne ekspiarki, ale na sam początek będzie akurat. I tak, w tym tygodniu też, znaczy na weekend nie było live'a, tak jak mówiłem. W następnym postaram się, żeby już był. Przynajmniej taki był zamysł, żeby przynajmniej raz na dwa tygodnie był. Bo nie chcę też takimi wieczorami sobie ten odpalać live'a tak koło dwudziestej drugiej, bo wtedy strasznie zamulam i to bardzo. Dobra, jak to sobie wyrównam. Tak będę się tu chwilę, co chwilę zatrzymywał, żeby sobie coś pomyśleć, bo chcę tutaj sobie to jakoś dobrze zaplanować. Bo nie wiem, czy... A nie, dobra. W sumie oleję to i takie planowanie na zapas i pierwsze co to po prostu powykładam dirta. Później będę myślał.
Bo zacznę budowę od piwnicy. Nie tak jak zawsze zaczynałem po prostu od yy, początku, tylko od yy, piwnicy, bo mnie w sumie widziałem na YouTubie jedną budowlę, która mnie dość zafascynowała i myślałem właśnie zrobić coś yy, podobnego. Tylko właśnie, żeby to zrobić, muszę zacząć od piwnicy, bo chcę yy, po prostu początkowy kształt jakby sobie wyrobić tego. Dobra, dirt tu jest wyłożony. Dobrze, więc jesteśmy sobie po małym cięciu, sobie tutaj dokopałem jeszcze trochę dirta, w sumie trochę jeszcze mi zostało. I tak, wyrównałem sobie tutaj mniej więcej do tego poziomu, gdzie chciałem. I na razie zajmiemy się tylko jakby główną tą, e, wykopaniem do głównej tej. Do... Mm, a, Boże, Jezu, głównego budynku będą jeszcze skrzydła, więc na początek tak, dobra. To chciałbym zrobić, żeby stąd się zaczynały schody. One się zakończą gdzieś tutaj. I odtąd już się powinna zacząć e, willa. Więc tak. Y, pięć, sześć. Tak, żeby okna były tak. I tak. Albo nie, w sumie, żeby było to... Ja teraz już nie wiem. Gdzieś bliżej tak przynajmniej. Coś takiego. To jest tylko zarys początkowy. I tak, znowu biłem się z pillagerami. I mam drugi baner tutaj. Gdzieś tam jeszcze sobie trzeci przyszli. A omen mi jeszcze nie zniknął. Dobra, tak możemy w sumie na razie zacząć. Yy, to było na... Tutaj było dwa w bok, trzy, trzy. Tak, bo to było okno. To było później na trzy. I tak, o. Tak, dobra, tak było. I dobra, długość jeszcze przy jedno poszerzę. Na początek przynajmniej od skrzydła. Ona powinna być gdzieś taka. W sumie podliczę sobie jeszcze z drugiej strony, żeby miała taką pewność. Ładnie. Na szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, siedemnaście i dwadzieścia by było tu.
Dobra, i od tego w sumie takie skrzydła będą jeszcze na tą szerokość. Wiecie co, chyba jednak powiększę sobie do dwudziestu sześciu. Tak żeby mimo wszystko główny budynek był większy i skończyła mi się e, ta e, łopata. Chyba jedna powinna mi wystarczyć zdecydowanie, przynajmniej mam taką nadzieję. Ok, jest dwadzieścia sześć, sześć, Szczepan sobie tam chodzi. Będzie początkowe, to będzie takie wejście. W sumie właśnie chyba zepsułem, bo nie zrobiłem na dwa, tylko na jeden. Powinno być tak. Okej. Dobra, czyli zmiana. Jednak. Tu, tu, tu trzy. Tak i tutaj dopiero. Dobra. Bo jednak chcę drzwi sobie tak postawić w innym momencie, żeby było, ale dobra. Taki zarys przynajmniej początkowy jest. Przynajmniej mam nadzieję, że nic tutaj nie skiepściłem więcej. Bo jeżeli zawsze chodzi o po prostu symetrię, to czasami potrafi się naprawdę robnąć i to sporo. Czy ja drzwi moje zabrałem? I chyba nie, chyba je gdzieś straciłem. Albo mi się wydaje. No nie, nie mam tutaj tych drzwi. Da, mniejsza z tym, bo chciałem zrobić coś takiego tyle, jak będą schody. Na mniej więcej chyba tej wysokości powinno być. Nie, jedno niżej mimo wszystko chyba. Mimo wszystko tutaj powinno być takie coś. I tak, podłogi w tym w domu już myślałem sobie, a tutaj mam zrobić z po prostu tych, o, to się nazywa Polished Granite, a to Polished Diorite. I właśnie one są, Diorit strasznie ładnie wygląda jak na taką podłogę, tak może w pewnym sensie terrakotę nawet przypomina. I w sumie strasznie ładnie przynajmniej na tym teksturpaku też wyglądają i się im odbijają światło.
Moim zdaniem to będzie ładnie wyglądać jako podłogi, bo ogólnie cały dom będzie z cegieł. Tylko do cegieł będę musiał sobie chyba dograć ten tekstury, bo w oryginalnej wersji, którą teraz posiadam, tego teksturpaka, są zwykłe. Więc będę je musiał trochę zmienić. Ale dobra, będę też musiał trochę gliny pokopać. Ale dobra, wygląda to dobrze. Słońce w sumie już powoli zachodzi. Ja sobie to pochowam. Tutaj mamy Szczepana, obok Szczepana sobie zakończymy. Więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć!